Czy wiesz, że jedną z najgroźniejszych chorób, która może dotknąć mężczyzn, jest rak prostaty? Wyobraź sobie, jesteś zdrowym mężczyzną, czujesz się świetnie, ale pewnego dnia zaczynasz odczuwać dziwny dyskomfort podczas oddawania moczu, a może dokucza ci ból w plecach, który nie ustępuje. To może być wczesny sygnał raka prostaty, który według Amerykańskiego Towarzystwa Onkologicznego dotknie co ósmego mężczyznę w ciągu jego życia. Zostań ze mną, bo pokażę ci, jak wcześnie rozpoznać tę chorobę i uratować swoje życie. Nazywam się doktor Piotr Nowak. Jestem ekspertem zdrowia z ponad piętnastoletnim doświadczeniem. Pracowałem w najlepszych klinikach w Warszawie, Krakowie i Gdańsku, gdzie pomogłem tysiącom mężczyzn w Polsce zrozumieć i chronić swoje zdrowie. Widziałem, jak brak wiedzy o raku prostaty prowadzi do poważnych konsekwencji, ale też byłem świadkiem, jak wczesna diagnoza ratowała życie. Dziś skupimy się na raku prostaty. Dowiemy się, czym jest, jakie są jego objawy i dlaczego szybkie działanie jest tak ważne. Według szacunków w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w U S A zdiagnozowano raka prostaty u ponad trzystu tysięcy mężczyzn, a ponad trzydzieści tysięcy zmarło na tę chorobę. Ale dobra wiadomość jest taka, że jeśli rak zostanie wcześnie wykryty, szanse na przeżycie są bardzo wysokie. Na koniec filmu zdradzę Ci jedną kluczową wskazówkę, która może zmniejszyć Twoje ryzyko i ochronić Twoje zdrowie. Rak prostaty może być cichym zabójcą, ale dzięki dzisiejszym informacjom możesz się przed nim uchronić. Zostań ze mną do końca, bo to wideo może zmienić Twoje podejście do zdrowia, a może nawet uratować życie Tobie lub komuś, kogo kochasz. Rak prostaty to jeden z najczęstszych nowotworów złośliwych u mężczyzn. Według Amerykańskiego Towarzystwa Onkologicznego jest drugim najczęstszym rakiem po raku skóry. Ale czym dokładnie jest? Prostata to mały gruczoł, który znajduje się tuż pod pęcherzem moczowym i otacza cewkę moczową. Ten gruczoł odgrywa kluczową rolę w produkcji płynu nasiennego, który jest niezbędny dla płodności, ponieważ pomaga transportować męskie komórki płciowe z organizmu. Większość przypadków raka prostaty to gruczolakoraki, co oznacza, że powstają z komórek tego gruczołu. Istnieją dwa główne typy raka prostaty: wolno rosnący, który może pozostać niewykryty przez lata bez